Witam w komentarzu Deliberacji, a dzisiaj będziemy podsumowywać ostatnie dni w polskiej kampanii prezydenckiej. Zapraszam. Wracamy z drugim odcinkiem naszej serii, gdzie kampanię prezydencką 2025 roku rozkładamy na czynniki pierwsze. Bez pudru, bez ściemy, za to z iskrą w głosie. Powiem wam jedno, ten polityczny cyrk przyspiesza jak kolejka górska w wesołym miasteczku. Skandale, memy, flagi i mieszkania. Każdy kandydat ma coś na sumieniu, a my nie odpuszczamy. Do 18 maja serwujemy wam błyskawiczne strzały. Kto błyszczy, kto się kompromituje, a kto tylko macha z TikToka. Dziś mamy kilka petard. Od debat w Republice i Super Expressie, przez propagandę Sekielskiego, narcyzm Trzaskowskiego, clickbaity Mentzena, wpadki Hołowni, sztabowy ring w Polsacie i aferę, która może zatopić Nawrockiego, a także Brauna, który jest sobą. Będziemy też rozmawiać o roli i etosie dziennikarstwa w tegorocznych wyborach. Nikomu nie odpuścimy, ani Rafałowi z jego love story, ani posiadaczowi nieruchomości Karolowi z husarską pozą, ani Sławkowi z internetowym dymem. Wsiadajcie, czeka nas jazda ostra, ale każdy zostanie potraktowany sprawiedliwie. Gotowi? No to gazu. Zaczniemy od przypomnienia drugiej debaty w telewizji Republika. 3 dni po Końskich, 14 kwietnia, kandydaci znów wskoczyli na ring. Tym razem w studio telewizji Republika, które, powiedzmy sobie szczerze, z obiektywizmu nie słynie. 9 śmiałków: Braun, Bartoszewicz, Hołownia, Jakubiak, Mentzen, Nawrocki, Stanowski, Senyszyn i Woch. A kto olał imprezę? Rafał Trzaskowski, który najwyraźniej wciąż ma alergię na prowincję, i Magdalena Biejat, która rzuciła, że Republika przekroczyła granice cywilizowanej debaty. No, pani Magdo, szacun za konsekwencje, ale Trzaskowski? Gość powiela błąd sprzed 5 lat. Nie przyjechał do Końskich w 2020 roku, przegrał, a teraz znów chowa głowę w piasek. Debata? Jak rodeo. Szymon Hołownia błyszczał jak polerowany garnitur. Ciął ripostami, punktował Mentzena, nazywając go Katarynką i wiecie co? Miał rację. Mentzen wymyślił sobie socjotechnikę rodem z taniego kursu NLP. W każdej odpowiedzi, jak zdarta płyta, powtarzał, że to on ma największe szanse na pokonanie Trzaskowskiego w drugiej turze. Serio, Sławek? Badania są tutaj podzielone, a niektóre sondaże mówią wprost. Nawrocki ma większe szanse. To nie tylko kłamstwo, to perfidna zagrywka na widownię Republiki. Głównie starszych ludzi, którzy łatwiej łykają takie manipulacje. Tyle, że Mentzen chciał powiedzieć za dużo w za krótkim czasie. Zestresowany, sztywny, wypadł jak mem, nie jak prezydent. TikTok go kocha, ale urna wyborcza? Wątpliwe.
Nawrocki? Bezpieczne, pisowskie frazesy, bez błysku, ale wciąż znakomicie w porównaniu do swoich początków w tym wyścigu. Braun i jego kampanie spiskowe? Kabaret. Jakubiak przytargał kartonowego Trzaskowskiego i nawet Grzegorz Braun zwrócił mu uwagę, że to słabe. Panie Marku, serio? Senyszyn i Hołownia ratowali poziom, ale to debata dla prawicowej bańki. Pytania o płcie i euro. Klasyka Republiki. Show było, ale czy to coś zmieniło? Chyba tylko memy z Mentzena. Jeśli myśleliście, że TVP po Końskich się ogarnie, to program Sekielski wieczorową porą rozwiewa złudzenia jak wiatr konfetti. To nie była dobra publicystyka. To przaśna laurka dla Rafała Trzaskowskiego, tak bezczelna, że aż śmieszna. Goście? Głównie klakierzy Koalicji Obywatelskiej, a Rafał przedstawiony jak Mesjasz na białym koniu. Zero pozorów obiektywizmu. To propaganda, za którą płacimy my, podatnicy. I wiecie co? Ta kampania to lustro dla kryzysu etosu dziennikarskiego w Polsce. Problem jest znacznie szerszy. Szanowani kiedyś ludzie zmieniają się w funkcjonariuszy politycznych, faszerując nas socjotechniką. Wmawiają, że kandydaci, z którymi sympatyzują, błyszczeli w debatach, które sami oglądaliśmy i widzieliśmy, że było no średnio. Tak faworyzowany jest nie tylko Trzaskowski. Dziennikarze, zdecydujcie się. Misja czy partyjna tuba. Bo my dla dobra demokracji nie powinniśmy łykać tych bajek. Ani od Sekielskiego, ani od Mazurka, ani od innych, którzy jeszcze wczoraj walczyli z Kurskim. A propos Rafała Trzaskowskiego. Jego biografia, Rafał, rozmowa z Donatą Sobotko miała być kampanijnym złotem, a wyszło jak pomnik narcyzmu. Ta książka to love story z samym sobą. Trzaskowski zakochany w Trzaskowskim. Dla wielu to dowód jego małości, a nie wielkości. Zamiast prezydenta mamy kandydata na mema. I to najgorsze, co może go spotkać. Końskie? Po raz kolejny po 5 latach to synonim jego porażki. Tam zaczął się zjazd w śmieszność, gdy chował tęczową flagę od Nawrockiego, a później ze spuszczoną głową oddawał ją Magdalenie Biejat jak uczniak. I kto dolewa oliwy do ognia? Krzysztof Stanowski, gość z poparciem jak temperatura w lutym, który sam mówi: nie głosujcie na mnie, a jednak jest królem tej kampanii. W debatach i w programach na kanale Zero punktuje Rafała jak kabareciarz. Świadomie czy nie gra na Nawrockiego i Mentzena, mówiąc to, czego im nie wypada. Jego żarty o Trzaskowskim idą w świat szeroko, bo zasięgi Kanał Zero ma niebotyczne, a Trzaskowski? W pewnej chwili był na prostej drodze do memowej otchłani. Stanowski, szacun, robisz robotę, której nikt się nie spodziewał, ale nie dziw się, że nazywają cię później ojcem chrzestnym koalicji PiS-Konfederacja. Ale z innej beczki życzę każdemu z was kogoś, kto będzie kochał was tak, jak Rafał Trzaskowski Rafała Trzaskowskiego.
Przechodzimy dalej. 28 kwietnia Super Express odpalił debatę, która była jak petarda w porównaniu z tymi nudnymi spędami, do których przyzwyczaiły nas media. Formuła rewolucyjna. Zero pytań od dziennikarzy, kandydaci sami sobie zadawali pytania. Dwa do wybranego kandydata, jedno do wylosowanego. 30 sekund na pytanie, 90 na odpowiedź, plus pół minuty na ripostę. Wynik? Chaos, emocje i prawdziwy cyrk. Takiego ognia w kampanii dawno nie było. Już na starcie Rafał Trzaskowski wszedł z hukiem. Przyniósł biało-czerwoną flagę, postawił na pulpicie i powiedział, że to ta, którą Karol Nawrocki porzucił w Końskich, gdy zgasły światła. Symboliczny nokaut. Tyle że halo, regulamin zakazywał gadżetów. Ale kto by się przejmował? Sztaby od lat olewają zasady dla PR-u. Pamiętacie 2007? Tusk kontra Kaczyński, debata 1 na 1. Chyba ostatnia prawdziwa debata przed wyborami parlamentarnymi w Polsce. Widownia Tuska, młoda, krewka, buczała i zakrzykiwała Kaczyńskiego, a technicy wyciszyli odgłosy trybun. W telewizji cisza Jarosława wyglądała jak kapitulacja. Nikt nie wiedział, że ówczesny premier ma problemy z przedarciem się przez hałas hałastry, a Platforma Obywatelska zgarnęła tamte wybory. Nieetyczne? Jasne. Niedemokratyczne? Jak cholera. PiS oddał w 2015. Debata Duda kontra Komorowski. Młodzieżówka PiS wcisnęła się znacznie ponad limit, otaczając Dudę tłumem radosnych fanów, podczas gdy Komorowski szedł z garstką smutasów. Obrazki? PR-owe złoto. A dziś flaga Rafała to ten sam numer. Zasady są po to, żeby je łamać. Nawrocki? Poza tą wpadką wciąż w gazie. Luz, uśmiechy, riposty. Gdy Hołownia darł się na Maciaka po rosyjsku w głupiej pyskówce, Nawrocki zgasił ich obu jak nauczyciel w przedszkolu. Punkty za styl, ale ta flaga będzie go ścigać. A Hołownia? Zazwyczaj medialny zwierz, który przed kamerą czuje się jak ryba w wodzie, tym razem wypadł jak flądra na piasku. Nijaki, bez błysku, z sondażami w dół. Dlaczego? Mentzen wyprowadził go z równowagi. W środku debaty cyknął sobie z nim selfie, przypominając wpadkę, gdy Szymon Hołownia strzelał sobie zdjęcia na pogrzebie papieża Franciszka. Głupie tłumaczenia tylko go wtedy pogrążyły. Zero ripost, same pyskówki. Mentzen? Ręce mu się trzęsły, ale wypadł lepiej niż w Republice. Chwalił współpracę Konfederacji z AfD jako propolską. I po raz kolejny. Serio, Sławek? Niemiecki kontrwywiad właśnie uznał AfD za ekstremistów, zarzucając im prorosyjskość. Jak napisano w oświadczeniu, partia ta działa przeciw fundamentom wolnościowego i demokratycznego ładu państwowego. To ta sama partia, której przedstawiciele nazywają obecne Niemcy Wschodnie Niemcami Środkowymi, a jej liderka Alice Weidel przyznała, że mówiąc o Polsce, celowo używa niemieckich, nie polskich nazw miejscowości. Mówisz propolska? A to brzmi jak żart. Poza tym nikt raczej Mentzena nie zapamiętał, ani w plusie, ani w minusie. Jakubiak błysnął, pytając Maciaka, czy podziwia Putina. Odpowiedź? Skandal. Maciak przyznał, że tak.
A Grzegorz Braun przebił wszystkich, mówiąc do Trzaskowskiego o żydowskim żonkilu i hańbie, nawiązując do rocznicy powstania w getcie. Ludzie, przypomnijmy, to polscy Żydzi, polscy obywatele walczyli z nazistami. Izrael wtedy nawet nie istniał. Żonkil to symbol bohaterstwa, a Braun robi z tego antysemicki cios. Biejat i Ośrodek Monitorowania Zachowań Rasistowskich i Ksenofobicznych zapowiedzieli doniesienia do prokuratury. Biejat zresztą była przebojowa, ale jej spór z Mentzenem o aborcję przyćmił inne tematy. Debata? Show, które pokazało, kto ma jaja, a kto tylko pajacuje. Trzaskowski i Nawrocki na plus. Hołownia i Mentzen średnio, a Braun z Maiciakiem? Po prostu wstyd. Po tej debacie Karol Nawrocki złapał wiatr w żagle, a PiS grał jak orkiestra na Titanicu. Głośno i z pompą. Zaczęło się od konwencji 27 kwietnia w Łodzi w hali Expo, gdzie kilka tysięcy działaczy klaskało jak na koncercie disco polo. To miał być pokaz siły i jedności PiSu i wiecie co? Udało im się. Gościem niespodzianką był prezydent Andrzej Duda, wciąż lubiany przez większość Polaków, mimo że jego druga kadencja powoli staje się historią. Zresztą co najwyżej średnio udaną. Duda wszedł na scenę i z pełnym przekonaniem namaścił Nawrockiego, mówiąc: ja, Andrzej Duda, głosuję na Karola Nawrockiego. Karol Nawrocki musi zwyciężyć, musi zwyciężyć mocna i silna Polska. Niech żyje Polska. Zero wahania, pełen gaz. A potem pojawił się były naczelnik państwa Jarosław Kaczyński. Choć z Dudą mają relacje jak kot z psem, Jarek rzucał ciepłe słowa o Andrzeju i konsolidował partię wokół Karola jak za starych dobrych lat. Efekt? PiS wyglądał jak monolit, a Nawrocki jak ich złoty chłopak. Ale to nie koniec. Karol Nawrocki poleciał za ocean do Stanów Zjednoczonych, gdzie rozegrał kampanijną szachownicę. Spotkał się z Polonią na paradzie 3 maja w Chicago, największej polskiej imprezie poza krajem. Tłumy? Były. Oklaski? Jasne. Choć uwaga, organizatorzy nie dali mu mikrofonu, więc musiał się zadowolić machaniem do uczestników. No ale prawdziwy hit to spotkania w Waszyngtonie. Nawrocki uścisnął dłoń sekretarza stanu Marco Rubio w Ogrodzie Różanym, pogadał z kongresmenem Jimem Jordanem, a wisienką na torcie była fotka z samym Donaldem Trumpem w gabinecie owalnym. Trump miał nawet powiedzieć: You will win. No może to tylko kurtuazja, ale dla sztabu PiS to polityczne złoto. W Polsce Trump może być memem dla jednych, ale dla drugich? Zwłaszcza dla elektoratu PiS to wciąż macho, który robi porządek i uosobienie amerykańskiego snu. Badania pokazują, że wielu Polaków wciąż go lubi, więc ta fotka to strzał w dziesiątkę dla Nawrockiego. Do tego momentu wszystko grało. Kampania jak z bajki, Duda i Kaczyński w duecie, Polonia klaszcze, Trump klepie po ramieniu. Nawrocki wyglądał jak kandydat, który w rękawie ma wszystkie asy. Ale drodzy Państwo, czarne chmury już się zbliżają na horyzoncie i to nie jest spoiler, to fakt. O tym za chwilę.
Słuchajcie, Krzysztof Stanowski to mistrz kampanijnego cyrku. Na kanale Zero zaprasza wszystkich formalnych kandydatów na prezydenta, od Nawrockiego po Senyszyn, i daje im się nagadać. I wiecie co? Większość wychodzi z tych rozmów jak z sesji u kosmetyczki, wypolerowani z błyskiem w oku. Nawet jeśli nie mają szans, dostają swoje 5 minut, a widzowie mają ubaw i poczucie, że kampania to nie tylko PO i PiS. Szacun, Krzysiu, za to, że nie cherrypickingujesz gości jak TVP czy Republika. Ale teraz hit. Stanowski zaprosił Macieja Maciaka, gościa, który na debacie w Super Expressie wychwalał Putina, jakby pisał mu laurkę. Rozmowa trwała krócej niż reklamy proszku do prania, jakieś 30 sekund. Stanowski pyta, czy pan serio szanuje Putina? Maciak bez mrugnięcia okiem coś w stylu, że tak, jak każdego człowieka za odporność. I bum. Stanowski wstaje, rzuca dzięki za rozmowę i wychodzi ze studia. Maciak zostaje sam, kamera go łapie, jeszcze coś mamrocze, ale po chwili pstryk, mikrofon off. Maciak w końcu też się zmywa. Obsługa wchodzi, sprząta studio, a widzowie patrzą na to jak na reality show. Internet eksploduje. Reakcje? Jak Polska długa i szeroka, jedni biją brawo w stylu brawo Stano, nie dajesz platformy ruskiej propagandzie. Inni, choć potępiają Maciaka za putinowskie bajki, kręcą nosem, że było to zbyt ostre, taka przeginka na poziomie czysto ludzkim, bo poniżyła człowieka. Są i tacy, którzy grzmią, że to złamanie standardów dziennikarskich. Zaprosiłeś, to rozmawiaj, a nie rób szopkę. Ja? Ja uważam, że rosyjską narrację trzeba wypalać gorącym żelazem. Maciak to nie jest niewinny misio, tylko gość, który pcha kremlowskie tezy w prime time. Ale mam zgryz, bo Stanowski gra w podwójne standardy. Z Grzegorzem Braunem gawędził 4 godziny, ciepło jak z kumplem przy piwie, a Braun? Ten sam, co mówił o normalizacji z Rosją i pluje na Ukrainę. Mentzen? Też ma u Stanowskiego taryfę ulgową, choć jego koledzy z AfD to pupile Kremla, a samemu kandydatowi można wyciągnąć różne wypowiedzi. Nie mówiąc już o ludziach z jego otoczenia. Gdzie tu logika, Krzysiu? Maciakowi mikrofon off, a Braunowi czerwony dywan? To pachnie hipokryzją i to taką, którą czuć przez ekran. Sławomir Mentzen to król internetowego dymu. Jego kampania to TikTok, memy i tłumy młodych fanów, ale teraz chyba przesadził z kreatywnością. Na lokalnych grupach na fejsie typu Spotted pojawiły się dramatyczne posty. Starsza pani, niepełnosprawna, wsiada do tramwaju, gubi portfel z ostatnimi groszami. Serce pęka, prawda? Ludzie pełni empatii udostępniają na tysiące, bo kto by nie chciał pomóc. Tyle że, uwaga, plot twist. Gdy post łapie wiralowy zasięg, boom, ktoś edytuje treść, historia znika, a w jej miejscu ląduje plakat wyborczy Mentzena.
Serio, ludzie? To jak sprzedać bajkę o czerwonym kapturku, a potem podsunąć ulotkę Konfederacji. Posty w social mediach huczą od oburzenia. Użytkownicy piszą o żerowaniu na współczuciu i taniej manipulacji. I słusznie, bo to wyjątkowo nieeleganckie. Ale tym razem to zbyt prostackie, by posądzać sztab. Oni raczej nie zaryzykowaliby takiej wtopy. Bardziej prawdopodobne, że to nadgorliwi fani, którzy myśleli, że robią kampanijny majstersztyk. No kochani, jeśli to wyborcy, to zrobiliście Sławkowi niedźwiedzią przysługę. Taka zagrywka to strzał w kolano. Ludzie czują się oszukani, a Mentzen zamiast zbawcy seniorów wychodzi na cwaniaczka od clickbaitu. W kampanii, gdzie każdy głos się liczy, to nie jest sposób na serca wyborców. Mentzen chciał być trzecią drogą, a tutaj pachnie tanią manipulacją rodem z plotkarskich portali. Jeśli tak ma wyglądać jego rewolucja, to ja dziękuję. Wolę uczciwy plakat na płocie. Ale oto wystąpiła bomba, która może rozwalić kampanię Karola Nawrockiego jak huragan domek z kart. Po konwencji z Dudą, fotach z Trumpem i husarskich szarżach na debatach wydawało się, że Karol leci do pałacu na skrzydłach. Jemu wzrastało, Trzaskowskiemu spadało. Ale jedna afera mieszkaniowa może zatopić jego marzenia i wywrócić wybory 18 maja. Wszystko zaczęło się na debacie Super Expressu 28 kwietnia, o której mówiliśmy przed chwilą. Magdalena Biejat pyta o podatek katastralny, a Nawrocki z miną sąsiada z klatki rzuca: jestem zwykłym Polakiem, mam jedno mieszkanie. Ale oto Onet już zaciera ręce. Kilka dni później bum, śledztwo dziennikarskie Onetu, Nawrocki ma dwa mieszkania w Gdańsku, a w oświadczeniu majątkowym wpisał trzy. Trzecie to podobno współwłasność z siostrą, którą dostanie po śmierci matki. Tyle, że jego mama wciąż żyje, a Karol już to zgłasza? Serio, to jak wpisać do CV posadę, której jeszcze nie masz. Sztab plącze się w wyjaśnieniach jak w tanim kryminale. Wersja pierwsza. Nawrocki miał opiekować się panem Jerzym, starszym panem z problemami, alkohol, długi, życie na krawędzi. W zamian za pieniądze i opiekę do końca życia dostał kawalerkę za grosze. Brzmi jak bajka o dobrym Samarytaninie? Jasne, tylko pan Jerzy od kwietnia 2024 roku siedzi w domu pomocy społecznej, a Nawrocki dowiedział się, że ten zaginął dopiero w grudniu i nie zgłosił tego na policję. Karol opiekun roku, co nie? W tej historii pojawiła się też opiekunka pana Jerzego, która w mediach opowiedziała o, w cudzysłowie, wspaniałym sercu Nawrockiego. Tyle, że z jej postów w social mediach bije polityczny fanatyzm, więc sorry, jej słowa bierzemy z przymrużeniem oka. Wersja numer 2. Nawrocki kupił mieszkanie za 120 tysięcy, uczciwą cenę za 30 metrów w Gdańsku w tamtych latach. Ale tutaj też jest smród. To było mieszkanie komunalne, które pan Jerzy wykupił z bonifikatą za gotówkę, którą dostał od Nawrockiego. Po okresie karencji pan Jerzy sprzedał je Karolowi. Akt notarialny mówi, że Nawrocki zapłacił z góry, ale u Rymanowskiego w podcaście Karol Nawrocki przyznał, że dla dobra pana Jerzego rozłożył wypłaty na raty, bo dla alkoholika nagły duży przypływ gotówki to ryzyko.
Czekaj, to jak było? Akt mówi jedno, ty co innego, a prawda leży i kwiczy. Najgorsze, że Nawrocki sam sobie strzela w kolano. Kłamstwo o jednym mieszkaniu na debacie, plątanie się w zeznaniach, brak zgłoszenia zaginięcia pana Jerzego to nie afera, to wizerunkowa masakra. Twitter huczy: Karol oszust. Seniorzy, kluczowy elektorat PiSu czują się zdradzeni. Gość, który miał być swój, wygląda jak cwaniak, który przejął komunalną kawalerkę. Sztab PiSu w panice. Emilia Wierzbicki bredzi o służbach Tuska, a Adam Bielan w Polsacie grzmi o operacji służb specjalnych ABW, których używa Tusk przeciwko politycznym konkurentom. Ale nikt im nie wierzy. To nie spisek, to fuszerka Karola. Gdyby tyle razy nie skłamał, może udałoby się to jakoś wybronić. I tu wchodzi Sławomir Mentzen. Do tej pory pewnie licząc na przyszłą koalicję PiS-Konfederacja wyjątkowo po dżentelmeńsku traktował swojego kontrkandydata. Ale teraz? Czuje krew i idzie na całość. Nazywa Nawrockiego kłamcą. Jego fani szaleją, ale co ciekawe, ludzie z otoczenia Mentzena jak Bosak czy Berkowicz studzą emocje. Ano, może wciąż marzą o ministerialnych fotelach w rządzie PiSu. Sprytne, ale śmierdzi kunktatorstwem. Ta afera to nie tylko kłopot Nawrockiego. To lustro, w którym odbija się cała kampania. Karol mógł być rycerzem PiSu, a teraz jest memem z kawalerką. Ostatecznie zdecydował się przekazać to mieszkanie organizacji charytatywnej po śmierci pana Jerzego, ale ten gest tylko dolał oliwy do ognia. Jeśli nie ugasi tego pożaru, a nic nie wskazuje, żeby przed 18 maja mogło się to udać, wyborcy mogą mu podziękować i odesłać tam, skąd przyszedł, w polityczny niebyt. Do drugiej tury pewnie się wczołga, ale później może go czekać pogrom. Polsat News 5 maja zaserwował nam debatę, która była jak ciekawa odmiana. Polska wybiera, debata sztabów. Nie kandydaci, a ich sztabowcy stanęli w szranki, pokazując, kto tak naprawdę pociąga za sznurki w tej kampanii. Prowadzący Piotr Witwicki, znany z podcastu Polityczny WF, rozkręcił show o 20. A formuła? Trzy bloki. Bezpieczeństwo, polityka zagraniczna i polityka krajowa. Plus runda wzajemnych pytań, gdzie sztabowcy mogli sobie dowalić. I dowalali. To było jak familiada na sterydach. Emocje, złośliwości i zero nudy. Na starcie ciekawostka. Sztab Macieja Maciaka, tego od putinowskich laurek, nie dostał zaproszenia. Reszta sztabów? Monika Rosa z Koalicji Obywatelskiej lała miód na Rafała Trzaskowskiego. Tomasz Bocheński z PiSu pompował Karola Nawrockiego, ręcząc za niego całym swoim autorytetem, a Marcelina Zawisza zarazem walczyła o Zandberga jak lwica. Mentzen wysłał Przemysława Wiplera, ale nie brakuje takich, którzy insynuują, że tak naprawdę tylko w tej debacie mogliśmy zobaczyć osobę, która naprawdę pociąga tam za sznurki i trzyma w garści pilota zdalnego sterowania Mentzenem. Największy ogień? Wojciech Hadaj ze sztabu Stanowskiego, który w połowie debaty zarzucił w sobie właściwym stylu, że pozostali znali pytania.
Witwicki szybko to sprostował, ale nie obyło się bez teorii spiskowych. Temat zbrojeń zdominował starcie. Większość, od Koalicji Obywatelskiej po Konfederację, zgodziła się. Kasa na obronność musi płynąć, ale każdy miał trochę inną wizję. Klasyka. Każdy ciągnie w swoją stronę, a wyborca gubi się w tym hałasie. Ta debata pokazała, kto jest mózgiem kampanii. Rosa błyszczała pewnością, Bocheński energią, ale Hadaj, nawet kiedy był jak na siebie wyjątkowo spokojny, ogniskował całą uwagę. To nie kandydaci, a ich macherzy zdradzili, ile w tej grze PR-u, a ile szczerości. Wszystko fajnie, ale gdzie konkrety? I to jest clue. Show było, ale czy to coś zmieni? Tymczasem Grzegorz Braun znowu odpalił petardę. 6 maja, Katowice, Ministerstwo Przemysłu. Kandydat na prezydenta wchodzi na interwencję poselską z posłem Romanem Fritzem i kamerami. Niby chodzi o likwidację górnictwa, ale Braun ma inne plany. Zrywa flagę Unii Europejskiej, rzuca ją na ziemię, wyciera buty. Tak, dobrze słyszycie. I wychodzi jak król dramatu. Na deser, przed pomnikiem przy kopalni Wujek, oblewa flagę benzyną i podpala, wrzucając do internetu nagranie „Precz z eurokomuną”. To nie był przypadek. Tego samego dnia Parlament Europejski zdjął Braunowi immunitet za inne wybryki. Godzinę po głosowaniu w Strasburgu Braun robi z flagi Unii Europejskiej pochodnie. Zbieg okoliczności? Wolne żarty. To klasyczny Braun, prowokacja na maksa, by podgrzać swoich fanów. Na Twitterze jego zwolennicy szaleją. Cytuję: „Brawo, Babilon płonie”. Ale reszta? Fala oburzenia. Ministerstwo Przemysłu zapowiada doniesienie do prokuratury za zniszczenie mienia, a śląska policja już analizuje nagrania. Sprawa ma kontekst. Braun od lat walczy z flagami. W kwietniu ściągnął ukraińską z ratusza w Białej Podlaskiej, zostawiając ją na drzwiach ambasady Ukrainy. Jego linia? Polska, nie Bruksela. Albo Polska, nie Kijów. Dla jednych to narodowy zryw, dla innych prorosyjska szopka. Przypomnijmy, że Braun jako jedyny poseł nie poparł rezolucji Sejmu wspierającej Ukrainę w 2023 roku. W kampanii daje mu to punkty u radykałów, ale reszta wyborców widzi w nim karykaturę, nie prezydenta. Najsmutniejsze? Braun mógłby być głosem w debacie o suwerenności, ale zamiast argumentów serwuje cyrk z gaśnicą i zapałkami. Ta afera to nie tylko spalona flaga, to spalony wizerunek kandydata, który woli płomienie od powagi pałacu. A że wszystkich do tego stylu już przyzwyczaił, to i poklasku jakby coraz mniej. Dobra, ekipo, zatrzymajmy się na chwilę, bo w tym kampanijnym cyrku łatwo zapomnieć, o co chodzi. Jaki powinien być prezydent w 2025 roku? To nie jest pytanie o memy czy lajki na TikToku, tylko o to, kto ma szansę dźwignąć urząd, który wymaga i jaj, i klasy.
Rozbijmy to na dwie osie: poglądy i prezencja. Taki prezydencki format pełną gębą. Problem? Nie ma ideału, a my musimy wybrać mniejsze zło. Poglądy to podstawa. Prezydent powinien mieć kręgosłup, wizję i umiejętności łączenia Polaków, a nie tylko swojej bańki. Trzaskowski mówi o Europie, ale jest wyniosły i zmienny. Nawrocki? Patriotyzm i socjal, ale pachnie skryptem Kaczyńskiego i mętną przeszłością. Mentzen obiecuje wolność, ale jego flirt z AfD budzi ciarki. Hołownia gra na zgodę, lecz czasami brzmi jak kaznodzieja. Biejat i Zandberg mają serce po lewej, ale ich rewolucja to nisza. A reszta? Od Brauna po Maciaka, albo folklor, albo skrajności. Który z nich mówi do wszystkich? Każdy ciągnie w swoją stronę, a Polska pozostaje w rozkroku. Ale prezydent to nie tylko poglądy, to też reprezentacyjność. Musi wyglądać jak głowa państwa, nie jak youtuber czy sąsiad z klatki. Charyzma, opanowanie, garnitur, który nie wygląda na pożyczony. Trzaskowski ma uśmiech, ale ten narcyzm z Rafała? Obciach. Nawrocki? Luz i patriotyczne gesty, ale afera mieszkaniowa podcięła mu skrzydła. Hołownia błyszczy w mediach, lecz selfie na pogrzebie papieża to poziom infantylnego influencera. Mentzen? TikTokowy król, ale ręce mu drżą na debatach, albo ucieka na hulajnodze lub sprintem przed pytaniami dziennikarzy. Stanowski? Showman, ale sam mówi, że jego kandydatura to żart. Biejat ma ogień, ale nie majestat. Reszta? Jakubiak z kartonami, Braun z gaśnicami to kabaret, nie pałac. I tutaj jest zgryz. Czy ktokolwiek z tej trzynastki ma format prezydencki pełną gębą? Takiego, co łączy wizję z powagą, co mówi do emerytki z Pcimia i hipstera z Warszawy. Śmiem wątpić. To nie jest wybór między Wałęsą a Kwaśniewskim, to kompromis między tym, co mamy, a tym, czego chcemy. Więc słuchacze, zastanówcie się, gdzie jest idealny środek dla was, bo ideału nie będzie, a urna wyborcza czeka. Dziękuję bardzo za wysłuchanie komentarza delibeRACJE i już dzisiaj zapraszam Was na kolejne odcinki podcastu. Zachęcam również do obserwowania profili delibeRACJE na X, Facebooku i Instagramie, a także do słuchania podcastu na YouTube, YouTube Music, Spotify, Apple Podcasts i wielu innych aplikacjach podcastowych. Do usłyszenia.